Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam, ja nazywam się Malgorzata Kryger i dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami na temat terapii. Czym jest terapia i dlaczego akurat ja pracuję jako terapeuta wielowymiarowy. Terapeuta wielowymiarowy, bo działam, bo pracuję, bo współpracuję z osobami na poziomie zarówno ciała, umysłu, jak i ducha. I czym jest terapia, kochani? Takie słowo, które jest często używane, ale terapia to przede wszystkim jest proces, który pomaga zrozumieć siebie, zrozumieć swoje emocje, zrozumieć swoje reakcje, jak my działamy. Witam pierwsze osoby, witam, witam serdecznie. Terapia to przestrzeń, taka bezpieczna przestrzeń do zadawania sobie pytań, ale też obserwacji swoich emocji, swojego ciała. I takie, słuchajcie, proste bardzo trzy kroki, które już możesz wdrożyć, żeby sobie pomóc od razu, to przede wszystkim zatrzymaj się na chwilę i poczuj swoje emocje. Poczuj, gdzie są one umieszczone. Codziennie, słuchajcie, biegamy, mamy tysiące spraw, szczególnie my kobiety. <laughs> Jesteśmy, jak to mówimy, wielozadaniowe i bierzemy tysiąc rzeczy na raz. I nie nadążamy już zarówno w życiu rodzinnym, jak i zawodowym, bo chcemy więcej, więcej, więcej pracujemy, więcej działamy, więcej gdzieś tam się jeszcze uczymy. Natomiast bardzo często zapominamy o sobie. I <clears throat> jakieś, jakież moje było zdziwienie, słuchajcie, kiedy na swoich warsztatach kilkanaście lat temu jeszcze zadawałam pytanie, takie ćwiczenie, żeby osoby wypisały sobie dziesięć osób, które kochają najbardziej. dziesięć osób, które kochają najbardziej. I wiecie co? Teraz to się już zmieniło, ale kilka lat temu, kilkanaście lat temu, a może u ciebie też tak jest, więc zatrzymaj na razie to wideo i zrób to ćwiczenie, zanim ja przejdę dalej, wymień dziesięć osób, które kochasz najbardziej. Du, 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 du. Minęły ten czas, <laughs> więc ja już daję odpowiedź. Na żadnym spotkaniu, to było dawno, dawno temu, na żadnym z warsztatów nikt, żadna kobieta nie wymieniła siebie. Nie wymieniła siebie jako tej najważniejszej osoby, którą kocha, dla której jest najważniejsza. A jak jest u ciebie? Zadaj sobie to pytanie. To był y, y, krok numer jeden, czyli zatrzymaj się na chwilę, nie pędź tak. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl o swoich emocjach, o swoich uczucia, o uczuciach, jak się teraz czujesz, chociażby teraz, w tym momencie, jak się teraz czujesz.
Drugim takim krokiem i bardzo fajną wskazówką w terapiach jest prowadzenie dziennika, prowadzenie dziennika emocji. To jest bardzo wygodna rzecz, kiedy masz czas, kiedy będę w tej dziesiątce. Wow, brawo Barbara, <laughs> brawo, cieszę się, że będziesz w tej dziesiątce. Ważne by było też, żebyś była numer jeden, jako pierwsza na liście, to jest istotne. Czyli drugi, drugi punkt to jest prowadzenie tego dziennika emocji, czyli zauważanie, jakie emocje nami targają i w którym miejscu w naszym ciele one się znajdują. I jak się czujemy dzięki tym emocjom, czy pozytywnie, czy to są emocje wspierające, gdzie mamy dużo energii, gdzie mamy entuzjazm, gdzie jesteśmy uśmiechnięci, czy może są to emocje niewspierające, które nas osłabiają, które powodują, że wydobywa się w nas lęk i, i siadamy na kanapie i nie chcemy ruszyć po prostu z miejsca do jakiegokolwiek działania. I krok numer trzy, słuchajcie, to jest um, praktykuj techniki oddechowe lub medytację. Zatrzymaj się na chwilę w ciągu dnia lub rano lub wieczorem i pooddychaj. Pooddychaj, obserwując świadomie twój oddech. To są takie najprostsze techniki, jak zwrócić uwagę na to, żeby pooddychać. A teraz Wam podam taką regułkę i to jest taki prezent, słuchajcie, dzisiaj, bo jeżeli to zastosujecie i będziecie to stosowali, to bardzo, bardzo dużo dobrego w waszych emocjach to zadziała. Ja praktykuję to już od piętnastu lat, dobrych piętnastu lat i dla mnie to działa cuda. A jest to taka nie tyle afirmacja, tylko regułka, która pozwala, żeby uwolnić emocje natychmiastowo. Jeżeli pojawiają się u ciebie emocje w danym momencie i ty to zauważysz, to bardzo szybko powiedz coś takiego. Uwalniam to, brak mi chęci i potrzeby przeżywania tej sytuacji. Jestem stworzona do przeżywania pozytywnych doświadczeń. Uwalniam to, brak mi chęci i potrzeby do przeżywania tej emocji. Jestem stworzona do przeżywania pozytywnych doświadczeń. Uwalniam to, brak mi chęci i potrzeby przeżywania tej sytuacji. Jestem stworzona do przeżywania pozytywnych doświadczeń. Słuchajcie, swego czasu, kiedy ym, moja firma zbankrutowała, to było x x lat temu, i ja nie mogłam sobie poradzić, ym, zapamiętać różnych technik, różnych rzeczy, tej regułki wykułam się na pamięć, wykułam się na pamięć i wszędzie. Jeździłam samochodem, to cały czas to klepałam. Pracowałam gdzieś tam, co nie wymagało mojego myślenia, klepałam tą regułkę.
Ale ja, to ja. Ja podzieliłam się tą regułką, tym, tym sposobem z setkami, a może nawet i z tysiącami już osoba, osób przez te piętnaście lat i słuchajcie, jeszcze dzisiaj dostaję wiadomości, dostaję informacje zwrotne, że one stosują, szczególnie kobiety, ale i mężczyźni, stosują tą regułkę często, jak mają trudne dni i to dla nich też niesamowicie działa. Więc na zakończenie dzisiejszego spotkania, a spodziewajcie się kolejnych, kolejnych wartościowych wskazówek, jak sobie radzić w dzisiejszych czasach, chociażby tą regułką, którą przed chwilą Tobie przedstawiłam. Do zobaczenia w następnym live'ie, a powtórzę jeszcze raz tylko, uwalniam to, brak mi chęci i potrzeby przeżywania tej sytuacji, jestem stworzona do przeżywania pozytywnych doświadczeń. I takim optymistycznym akcentem żegnam Was dzisiaj i do zobaczenia wkrótce. Cześć.